Witam, z tej strony Sebul i zapraszam na losowanie gifta C S G O. Na początek powiem, że trzeci punkt nie jest brany pod uwagę, bo jednak nierealne jest sprawdzenie pełnej listy osób, które lubią daną stronę na Facebooku, więc musiałem sobie darować ten punkt. Ale pierwszy i drugi punkt jest wymagany i jak się okazuje, pierwszy punkt wykonało poprawnie tylko siedem osób. Tutaj mam niby dwadzieścia udostępnień, ale tutaj widzę tylko siedem osób. Reszta prawdopodobnie albo udostępniła ten pro-, obrazek tylko dla znajomych, albo może ukryła z osi czasu, dlatego ja tutaj nie widzę tych udostępnień. A z tych siedmiu osób, y, tylko pięć będzie branych pod uwagę, bo jedna nie kliknęła lubię to pod tym obrazkiem, a drugą osobą jest Kair, który jest u nas administratorem i nie chciałbym jednak, żeby ktoś mi coś zarzucał. Teraz może pokażę w ogóle, jak będzie wyglądać te losowanie. Napisałem sobie taki mały programik, który losuje jedną wartość z podanych w tym okienku. No i jak widać, losowanie działa. I można przejść już do głównego losowania. Już wcześniej przygotowałem sobie listę osób, które udostępniły publicznie ten obrazek. Ale tutaj muszę jeszcze usunąć osobę, która nie polubiła, oraz Kaira. I teraz możemy już przejść do losowania. Zobaczymy, kto wygra. I wygrywa Dawid Zdziebliński. Gratuluję wygranej. Gifta przekażę tylko, jak Dawid odezwie się na Facebooku, na fanpage'u i poda jakieś konto Steam albo jakiegoś maila, żebym mógł przekazać tego gifta. A korzystając z okazji, zapraszam szczególnie osobę wygraną na nasze serwery C S G O. Na faj-, Facebooku, na fanpage'u oraz na naszym forum znajdziecie I P tych serwerów. F F A już no, się w miarę rozkręca. Parę razy widziałem dwadzieścia osób na serwerze, czyli pełny serwer, więc jest z kim grać. Także dziękuję za uwagę i do usłyszenia.